Cześć kochani, dawno mnie tu nie było na kanale, ale dzisiaj przychodzę do Was z albumem, który zrobiłam na komunię. Jest to album w uniwersalnych kolorach, czyli może być i zarówno dla chłopca, jak i dla dziewczynki. Jest dość spory, bo pomieści prawie um, ponad osiemdziesiąt zdjęć. One są tak mniej więcej pół na pół, dziewięć na trzynaście i dziesięć na piętnaście. Jest też miejsce na kilka zdjęć takich e, dużych, to jest chyba trzynaście na osiemnaście, zresztą zaraz Wam pokażę. On jest, jak widzicie, dość spory. Tutaj jest miejsce um, na włożenie personalizacji, czyli na przykład może być e, pierwsza komunia święta i imię osoby, chłopca, tak jak mówiłam, chłopca, dziewczynki. E, może być też zdjęcie, jeżeli ktoś nie chce e, tutaj wpisywać imienia, może być zdjęcie. Zawiązywany jest na wstążeczkę. Zaczynamy. Pierwsza strona wewnątrz. Jest tu kieszonka. I tu właśnie jest jedno, jedno, znaczy karta, można zro- zrobić dwa zdjęcia. Miejsce jest na zdjęcie trzynaście na osiemnaście. Z tego względu, że ja pamiętam, jak ja szłam do komunii, to robiono nam zdjęcie takie grupowe w kościele. Nie wiem, czy teraz jest coś takiego. Ale jeżeli no, nie będzie takiego zdjęcia dużego, to spokojnie można, tu wejdą zdjęcie, dwa zdjęcia dziewięć na trzynaście. Także to się nie zmarnuje. Zawsze taką kartę można wyrzucić. Tu są też dwie karty. Tu można dać zdjęcie, aczkolwiek ja je zostawiałam puste. E, jakby ktoś chciał wpisać jakieś tam notatki z komunii, może nie tyle notatki z komunii, jakieś wspomnienia albo takie ręcznie pisane. Tutaj mamy otwierane w ten sposób. Są cztery zdjęcia dziewięć na trzynaście. To jest na magnesik. W czterech takich kartach, bo tu są, jest sześć kart, są karty z boku. I znowu zostawiałam je puste. Można dać zdjęcie. Tu nie wiem, czy tu chyba dziesięć na piętnaście też wejdzie. Aczkolwiek ta, zostawiałam je puste z tego względu, że można właśnie sobie y, powpisywać. Jeżeli to dziecko będzie uzupełniało, albo może, albo może sobie powpisywać swoje takie um, przemyślenia z komunii, jakieś takie, wiecie, y, przeżycia, albo, z, albo nawet rodzice mogą pomóc. Tutaj jest druga strona, zawiązywana na wstążeczkę. Tu jest miejsce, też można zdjęcie wkleić spokojnie. Albo coś mniejszego, albo jakąś właśnie notatkę. Tu są zdjęcia i tu jest właśnie, tu jest duża strona zostawiona. Też na albo duże zdjęcie, albo dwa małe. Tu chyba dziesięć na piętnaście też wejdą. Także tu jest sporo miejsca na takie duże zdjęcia, dlatego że niektórzy robią sobie sesje fotograficzne, na przykład z rodzicami czy z chrzestnymi i właśnie mają takie duże formaty zdjęć, więc te, te miejsca są właśnie z tą myślą. Teraz mamy tu, jest wsuwane zdjęcie. Tu jest, to jest podklejone, ale tu można o, w ten sposób dać zdjęcie. Tu wejdzie też dziesięć na piętnaście spokojnie. Oczywiście to zdjęcie będzie trzeba przykleić, bo tak to może wylatywać, ale nie chciałam takiego pustego zostawić. Aczkolwiek można tu oczywiście dać dziesięć na piętnaście takie w poziome. I tu się otwiera. I tu są kolejne karty. Są dwie na dziesięć na piętnaście i jedna na dziewięć na trzynaście. Tu chyba nawet zdjęcie może wejdzie. Już nie pamiętam, tu można też sobie wkleić, tu tak, wejdzie dziesięć, dziesięć, dziewięć na trzynaście tutaj. Aczkolwiek może tu być też notatka albo jakieś mniejsze zdjęcie. I tutaj y, też są dwie karty na dziesięć na piętnaście, jedna na dziewięć na trzynaście. Robiłam mieszane rozmiary, dlatego że czasami rodzice robią jedne zdjęcia, chrześni robią inne i jest z różnych aparatów są różne rozmiary. Tutaj jest zawiązywana kolejna strona na sznureczek. I tu otwieramy, jest miejsce na jedno zdjęcie pionowe dziesięć na piętnaście i cztery poziome. I znowu jest duża karta zostawiona na duże zdjęcie lub dwa małe. Kolejna strona jest otwierana w tę stronę. I tu właśnie znowu jest miejsce na duże zdjęcie lub dwa małe. Tu można też sobie zdjęcie dać, wkleić na tej stronie. Tu już nie, bo tu jest po prostu dekoracja.
Znowu karta w środku, pusta. Jeżeli ktoś nie chce tych kart, jeżeli stwierdzi, że są, no nie będzie do nich użycia, można je spokojnie wyciągnąć. I tu będzie oczywiście, nie będzie tego tak widać. Jest miejsce na karty, aczkolwiek nie muszą one być. Także to jest taka opcja dodatkowa. O, teraz nie mogę włożyć. I tu są yy, dziewięć na trzynaście i dziewięć na trzynaście, cztery zdjęcia. Tu się otwiera w górę. Um, jest jedna, można też spokojnie wejdą dwa zdjęcia. I tu są duże zdjęcia otwierane. Tu już ta duża karta raczej nie wejdzie. Aczkolwiek spokojnie wejdą małe, wejdzie małe zdjęcie lub duże dziesięć na piętnaście, pionowo, poziomo. Także jest jeszcze miejsce na jedno zdjęcie. I tu znowu karta z boku. Teraz tak, tu jest miejsce na raz, dwa, trzy, cztery. Tu może też być zdjęcie, jeżeli ktoś chce, to jest dodatkowe. Tu jest kieszonka, małe i duże. Pewnie wejdzie jeszcze więcej. I tutaj znowu są, jest harmonijka na raz, dwa, trzy, cztery, pięć zdjęć, sześć. I tu jest to samo. Także tu jest sporo. Ta y, karta akurat ma sporo, tu sporo zdjęć wejdzie. Tu jest też kolejna harmonijka otwierana w górę i tu wejdzie jedno duże zdjęcie i tu wejdą dwa. Tu też kolejne wejdzie dziesięć, dziewięć na trzynaście lub dziesięć na piętnaście, poziomo, pionowo. Tu jest raz, dwa, trzy. Trzy miejsca na zdjęcie, um, dziesięć, dziewięć na trzynaście. I tu jeszcze z boku jest y, miejsce na karty na zdjęcia. I to już ostatnia tutaj taka y, karta. To się otwiera na magnesik i tu są raz, dwa, trzy, trzy zdjęcia dziesięć na piętnaście plus karty jeszcze tu schowane. Tu jest mała i duża karta. Aczkolwiek tu jeszcze wejdzie zdjęcie, można dać też. Nie chciałam e, podpisywać, bo to jest kolejne opcjonalne. Karta w z boku. Jesteśmy już na przedostatniej stronie. I tu jest otwierane z boku. Jest jedno zdjęcie dziesięć na piętnaście i tu w środku są karty trzy, dwie duże, dwie małe znowu.
Wejdą poziomo lub pionowo. I ostatnie też jest kieszonka właśnie na zdjęcie. Znowu jest karta do wpisania i dwie karty na zdjęcia i tu, to jest ta z początkowej strony, też wejdzie duże zdjęcie. Także to już jest cały album. Tu z powrotem włożę. To już jest cały album. On jest w tej chwili jest dostępny. Link do bo będzie dostępny na stronie eBay. Będzie, dos-, będzie podany w komentarzu, w opisie, tutaj w opisie na YouTubie. Będzie można zobaczyć, jeżeli ktoś będzie zainteresowany i jeszcze będzie dostępny. Tak jak mówię, jest to uniwersalny i dla chłopca, i dla dziewczynki album na pierwszą komunię świętą. Pomieści ponad trzydzieści pięć, sami widzieliście, ponad trzydzieści pięć zdjęć dziewięć na trzynaście i ponad trzydzieści pięć zdjęć dziesięć na piętnaście i to są te miejsca wyznaczone, plus te puste miejsca, czyli to są miejsca na dodatkowe zdjęcia, notatki. Myślę, że jest bardzo pojemny. Dziękuję za oglądanie. Jeśli Wam się podobał mój album, to zostawcie mi lajka albo jakiś komentarz. Dzięki i do usłyszenia wkrótce.